You must be my F N D.
Pewnie nowi rekruci?
Morning, sir. Oh, get your hands down.
Łapy w dół, nie salutujcie.
Do not salute me. There are goddamn snipers all around this area who love pissing off.
Snajperzy tylko czekają, żeby sprzątnąć oficera.
I'm Lieutenant Dan Platoon.
Porucznik Dan Taylor. Witam w czwartym plutonie.
What's wrong with your lip?
Co z twoją wargą?
I was born with big guns.
Urodziłem się z dużymi dziąsłami.
Oh, you better tuck that in.
Lepiej ją wciągnij.
Get that caught on.
Zahaczysz o drut kolczasty.
Where are you boys from in the world?
Skąd jesteście, chłopcy?
Alabama.
Z Alabamy, sir.
You twins?
Bliźniacy?
No, no,
Nie, nie jesteśmy krewnymi.
Look, pretty basic.
Słuchajcie, zasady są proste.
Stick with me.
Trzymajcie się mnie i słuchajcie rad doświadczonych kolegów.
Learn from the guys who've been in the country a while, you'll be all right. There is one item of G I gear that can be the difference between a live gun and a dead one.
Jest jeden szczegół, który odróżnia żywego kota od martwego kota.
Socks.
Skarpety.
Cushion sole, hold the ague.
Stopy muszą być suche.
Keep your feet dry.
Zmieniacie skarpety na każdym postoju.
We're on home, I want you boys to remember. Change your socks on every stop.
Mekong potrafi ogryźć stopy do kości.
Mekong will eat runs feet right off his legs. Sergeant Sims! God damn it, where is that I put in the requisition.
Sierżancie, cholera, gdzie jest linka? Przecież złożyłem zamówienie.
Yeah, yeah, yeah. Well, you call those sons of bitches again.
Lieutenant Dan sure knew his stuff.
Porucznik Dan znał się na rzeczy.
I felt real lucky him.
Dobrze, że do niego trafiłem.
He was from a long, great military tradition.
Jego rodzina miała długą wojskową tradycję. Jego krewni walczyli i ginęli
Somebody in his family had fought and died in every single American war.
w każdej amerykańskiej wojnie.
God damn it, kick some ass.
Ruszać dupę.
Get on it.
Tak jest.
I guess you could say he had a lot to live up to.
Musiał się mocno starać, żeby im dorównać.
So, you boys from Arkansas, huh?
Więc jesteście z Arkansas, chłopcy?
I've been through that.
Byłem tam.
Little Rock's a fine town.
Little Rock to piękne miasto.
Now, go shake down your gear, see the platoon sergeant, draw what you need for the field.
Rzućcie graty, zameldujcie się sierżantowi i pobierzcie ekwipunek.
You boys are hungry. We got steaks burning right over here.
Jeśli jesteście głodni, to tam macie steki.
Two standing orders.
Obowiązują dwa przykazania.
One, take good care of your feet.
Raz, dbajcie o stopy.
Two, try not to do anything stupid.
Dwa, żadnych głupot, takich jak dawanie się zabić.
Get yourself killed.
I sure hope I
Mam nadzieję, że go nie zawiodę.